On takie brednie czasami mówił, że Przemysław Babiarz to jest aniołem przy nim. Oglądam i śledzę kanał Zero, bo <laughs> bardzo lubię. I wie pan, to jest chyba jedyny kanał zdroworozsądkowy taki do końca.
Pojawił się też taki pomysł, żeby głos pana Jerzego Stuhra wygenerować za pomocą A I. Myśli pan, że to mogłoby zadziałać? Jakub Szewczyk, Świat Gwiazd. Dzień dobry państwu. Mam zaszczyt rozmawiać dzisiaj z panem Cezarym Pazurą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy na ramówce Polsatu. Ramówka Polsatu to jest zwykle takie duże show, które no, ma robić wrażenie. I się zastanawiam, czy na pana też to działa. Czy to robi duże wrażenie na panu?
Ja myślę, że tak, dobrze przygotowany show zawsze robi wrażenie. Ja też byłem na wczasach, wie pan, w Portugalii. Mieszkaliśmy w takim hotelu, gdzie co wieczór był jakiś show. Bo tam byli tacy, tacy młodzi ludzie, którzy coś wymyślali dla, dla, dla nas. I robili jakieś sztuczki. Ja widziałem, jak dzieci reagują. Ja to wszystko znałem. I, i, i to było dla mnie takie proste, łatwe, prymitywne i, i też robiło wrażenie. Więc wyobraźmy sobie tutaj ten gigantyczny ekran, wie pan, Polsat dysponuje kamerami, efektami specjalnymi, gwiazdami. Jednak dzisiaj zobaczyłem tu wspaniałych, cudownych kolegów. I to od Andrzeja Grabowskiego, który już jest starszy ode mnie, do młodych kolegów moich, moich wspaniałych aktorów. Więc no, ja, ja sam jestem pod wrażeniem. Ja się, mało jest takich momentów, gdzie się możemy tak do kupy spotkać, chociaż jesteśmy w tym samym, w tym samym, że tak powiem, kanale umiejscowieni. Także się cieszę, że takie imprezy są i są, no wiem, jak tu wyskoczyli tancerze, pięknie zatańczyli, jak były wybuchy. Jestem jak dziecko, ja mnie zawsze to cieszy, ja, się, ja bardzo lubię takie, takie rzeczy.
Czyli aż miło przyjść na ramówkę Polsatu. Pan tutaj jest jako gwiazda serialu Teściowie.
Aktor, no tam gwiazda, no.
Aktor serialu Teściowie, dobrze. Przyjm- przyjmijmy taką, taką, tak, takie nazewnictwo, ale właśnie z tym, w związku z tym, że to jest serial, ciekawi mnie, czy dla aktora wejść na plan serialu jest jakimś takim przestrojeniem i zupełnie innym wyzwaniem niż plan filmowy lub teatr?
Nie. Ja od nigdy tego nie, nie, nie oddzielałem gdzieś w swojej głowie. Co innego jest teatr i film. Dla mnie serial to jest film tylko długi, podzielony na odcinki. Nie ma, ja, ja, ja nie gram gorzej w serialu, a lepiej w filmie. Oczywiście serial w, y, niesie to niebezpieczeństwo, że aktor musi być gotowy do większej ilości scen danego dnia niż w filmie. W filmie na jedną scenę masz więcej czasu niż w serialu. W serialu możesz robić dziesięć, dwanaście scen dziennie, a w filmie się robić dwie, trzy, maksymalnie, no może cztery. I to jest zupełnie inny, inny rytm pracy.
Ale generalnie i można w serialu pewne rzeczy pogubić, których się nie zgubi w filmie, bo nie ma na to czasu, żeby powtarzać w nieskończoność jakąś sekwencję. Więc to jest to niebezpieczeństwo. Ale jeżeli masz świetną ekipę, masz zawodowych aktorów, świetnych, profesjonalnych, którzy już naprawdę z niejednego pieca chleb jedli, to, to te seriale potem mają y, y, wagę filmu, dobrego kina. No, wystarczy spojrzeć na, na niektóre te seriale premium, że jakby ci nie powiedzieli, że to jest serial, to byś pojęcia nie miał, że to jest serial, a nie jakieś kino, które oglądasz akurat na małym ekranie.
Zdarzają się, no niestety, takie sytuacje co jakiś czas, że żegnamy ikony polskiego kina, wielkich aktorów. Ostatnio odszedł pan Jerzy Stuhr dziewiątego lipca. Czy aktor, który też szczególnie zna tych artystów, ma w głowie takie mechanizmy myślowe jak przeciętny człowiek, że o, już nie zobaczymy na pewno kontynuacji z udziałem tej osoby, już się nie spotkamy na planie? To też tak u was, którzy znacie tych ludzi bezpośrednio, działa?
Wie pan co, u mnie bezpośrednio działa coś takiego, ja mówię, kurczę, jak siedzimy w, w garderobie, siedzę w garderobie z Czarkiem Żakiem i z Januszem Chabiorem i Czarek Żak mówi, kurczę, a miałem na, na pana Jerzego bilety do teatru, mówi, dopiero za dwa tygodnie. Wiesz, i on zachorował i odszedł. Więc to jest to, że kurczę, nie zdążyłem. Tak jak zmarł Jan Nowicki, Olaf zadzwonił, mówi, ty nie zdążyliśmy do pana Jana pojechać. Wiesz, że odkładasz pewne rzeczy. Że o, pójdę sobie na tę sztukę, nie wiem, w przyszłym sezonie, bo teraz nie mam czasu, wiesz. O, odwiedzę kolegę, nie wiem, w czerwcu, nie, za rok. Nie, no nie ma, nie ma co odkładać. W pewnym wieku to już jest tak, że musimy iść dzisiaj zobaczyć, bo, bo nie wiadomo, co się stanie. Więc ja miałem taką pierwszą refleksję. A potem sobie myślę, kurczę, to już, to już jak powstanie następny Shrek, to już, to już nie będzie tego samego osła, nie?
Ma pan jakieś pomysły, kto mógłby zastąpić pana Jerzego Stuhra?
Nie, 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 ja w ogóle nie myślę. No Jerzy jest, pan Jerzy był nie do zastąpienia kompletnie. Także, wie pan, no to są takie niepowetowane straty, o których wiadomo, że no już, już, już nie wrócą, no ale będziemy go pamiętać jak z jak najlepszej strony. Jeszcze dosłownie parę dni przed jego śmiercią na którymś z kanałów telewizyjnych leciała Seksmisja. Ja sobie obejrzałem ją jeszcze raz. Mówię, kurczę, no to, to jest moja młodość też. Pan Jerzy w najlepszej formie. No to nieprawdopodobne zupełnie. No on zostanie gdzieś tu w nas, w sercach, w głowach.
Bo pojawił się też taki pomysł, żeby głos pana Jerzego Stuhra wygenerować za pomocą A I w Shreku.
Dobry pomysł.
Myśli pan, że to mogłoby zadziałać?
A no spróbujmy. Ja nie mam nic przeciwko.
Nie stronił pan nigdy od tematów sportu. Igrzyska trwają, ale Polska jest w klasyfikacji medalowej na pięćdziesiątym pierwszym miejscu.
A ile jest państw wszystkich?
A jest dużo więcej, znaczy dużo więcej, ale jesteśmy gdzieś tak w połowie, albo nawet za połową.
Dużo więcej.
W każdym razie chodzi mi o to, czy pan ma jakąś diagnozę, co u nas nie gra, że jesteśmy tak daleko, duże europejskie państwo, a no chyba wstyd to jest jednak w klasyfikacji medalowej.
Kiedyś, jak jeszcze Paweł Kukiz był piosenkarzem. Siedzieliśmy w garderobie w jakimś festiwalu i on mieszka, mieszkał, nie wiem czy teraz mieszka, mieszkał w Cieszynie, zdaje się. I tam e, widział środowisko, wie pan, no Czesi to jest chyba, nie wiem, dziewięć milionów ludzi, czy jeszcze mniej. No a my mamy prawie czterdzieści. I on mówi, ja mówię, słuchaj, czemu oni mają świetny hokej, piłkę nożną, wiesz, a, a my, kurczę, ciągle mamy z tym problemy. I on powiedział mi taką rzecz, myślę, że to jest prawda. On mówi, wiesz co, bo ja widzę, co się dzieje na weekend. Jak przychodzi weekend, bo tak, o, Cieszyn, połowa Polaków, połowa Czechów. On mówi, jak przychodzi weekend, to Polacy kupują węgiel do grilla, kiełbasę i piwo. A Czesi pakują rowery, biorą piłkę, bracie, wiesz, i jadą w góry.
Hmm.
Wiesz, trenować. O tak odpoczywają. I być może to jest to, że e, e, trochę zapomnieliśmy o, o tym sportowym trybie życia. Ja pamiętam, że kiedyś zakładaliśmy fundację e, aktorów grających w piłkę nożną po to, żeby krzewić to, że w wolnym czasie nie trzeba robić rzeczy na siedząco, tylko można pobiegać za piłką, poskakać. Ja na przykład na każdych wczasach, jak grają w piłkę plażową, to się podłączam, nawet jak słabo grają, żeby się poruszać. Wie pan, lepiej się też opalasz równiej, jak sobie tę piłkę odbijasz na plaży. Więc y, to jest dla mnie odpoczynek i, i, i myślę, że gdyby, a widzę, że moje dzieci nie mają tych nawyków. Ktoś ich musi tego nauczyć. Okazuje się, że w szkole widocznie ich tego nie uczą. A, a trzeba by zacząć od początku. Jak nie zaczniemy od podstaw, czego Jaś się nie nauczył, to Jan nie będzie umiał. Więc myślę, że na tym to polega. Chociaż mamy naprawdę wybitnych, wspaniałych sportowców, niektórym po prostu nie poszło. No miotaczom nie poszło, prawda? Na przykład biegaczom nie poszło. No są słabsze, nie trafili z formą. No tak jest niestety w sporcie. Także ja nie mam im tego za złe, czekam, co będzie z siatkarzami. Dzisiaj grają.
To zadam jeszcze pytanie z pogranicza sportu i polityki, bo dla wielu odsunięcie Przemysława Babiarza od komentowania igrzysk, ale to, to, będzie, to nie będzie takie ciężkie pytanie.
Ojej. Dobra.
Było, było okazją do mówienia tego, że mamy w Polsce problem z wolnością mediów. Czy pan by poszedł tak daleko, żeby mówić, że taki, taki incydent może oznaczać, że z wolnością mediów, z wolnością słowa i z cenzurą coś w Polsce jest nie tak?
Ja nie będę wysuwał tak daleko idących wniosków, wiem tylko jedno. Wie pan, bo jak, jak była cała afera, to ja byłem w Portugalii, w ogóle nie zaglądałem do, na wczasach, na wczasach. Właśnie grałem w piłkę siatkową, <laughs> i te, i się opalałem i wie pan, i w ogóle nie wiedziałem, że coś takiego było. Przyjechałem się, dowiedziałem, i że, ale już jest, zdaje się, że wygasło wszystko. Tam się...
Powrócił do komentowania i wszystko w porządku.
<laughs> No, no dobra. Ja tylko wiem jedno, że sama nazwa, bo my w Polsce czasami y, zmieniamy y, sens słów. No bo jest nauczyciel i pedagog, to nie jest to samo.
Wie pan, yy, i jeżeli ktoś jest komentatorem, to ma prawo komentować. A jak nie może, a jak nie potrzebujemy komentatorów, to może zastąpić ich sztuczna inteligencja, której każemy robić to, co ma robić. Człowiek ma pewien, pewien margines wolności, który może w, w, wykorzystać. I znaczy, wie pan, ja w ogóle nie widzę powodu, jakby o czym my rozmawiamy, bo tam się nic nie stało. No.
Także myślę, że to jest, to jest bardzo dobra i ciekawa odpowiedź, którą tutaj jednak mimo tych wczasów yy, udało nam się usłyszeć.
No. Nie, ale komentator musi komentować, no nie może po prostu mówić taki czegokolwiek. Moim komentatorem wszechczasów zawsze był Jan Ciszewski. Pan nie wie, kto to jest. No to był głos, to, to była... On takie brednie czasami mówił, że Przemysław Babiarz to jest aniołem przy nim. On, on mówił takie, zawodnik popełnił dwa brandy i padł jak morek wąki. Wie pan, no po prostu on potrafił komentować odwrotnie mecz. Nikt i wszyscy go kochali, bo był jeden. A teraz jakby, nie wiem, może mamy za dużo tych komentatorów, że można ich tak wyrzucać, wracać, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Myślę, że musimy się zacząć szanować po prostu wszyscy nawzajem. Fajnie by było. Znaczy, ja pana szanuję.
To ja pana też bardzo szanuję.
No, no, bierzcie przykład.
Szanujemy się wzajemnie. To na koniec jeszcze takie pytanie, bo był pan gościem kanału Zero u Krzysztofa Stanowskiego.
Byłem, tak, tak.
Czy pan w ogóle ma takie obserwacje, że coś tutaj może być z wolnością tą dziennikarską nie tak w kanale Zero?
Ja tego w ogóle nie widzę, nie wiem, kto to widzi. Wie pan, to jak coś, chyba jesteśmy skażeni jakimś takim, takim powierzchownym, wie pan, os, osądzaniem ludzi. Ja oglądam, oglądam i śledzę kanał Zero, bo <laughs> bardzo lubię. I wie pan, to jest chyba jedyny kanał zdroworozsądkowy taki do końca. Mi się bardzo podoba. Ja tam nie widzę żadnych politycznych niuansów typu, że kogoś bardziej lubi, kogoś mniej. To nie, nie. Bardzo mi się podoba ten kanał Zero, bo on piętnuje głupotę. Wie pan, są takie rzeczy, które, które trzeba pokazywać. No, a że akurat głupota dotyka i jednych, i drugich, no to nie możemy mieć pretensji do drugich, tylko do jednych.
Kończąc, chciałem zapytać, czego panu najlepiej życzyć w nadchodzącym czasie?
Mnie? Tak. Zdrowia, no tylko zdrowia.
Zdrowia. W takim razie zdrowia życzymy panu Cezaremu. Dziękujemy za poświęcony czas i uwagę.
Ja panu też życzę zdrowia.
Dziękuję bardzo. No i do zobaczenia na ekranie i gdzie bądź.
Gdzie bądź, dobra, dzięki.
Dziękuję.
Na razie.